Pamiętasz, jak robiłaś kozimi bobkami? Tak, XD! Ale wtedy nie jadłam nic, mięsa. Teraz ja tak sram. Kozie bobki, twarde kamień. Ha ha ha, XD. Weź, nieśmieszne. Mamo, please. A mama! Pisz na mysyg. Zaraz zadzwonię. Mama, bo ja startuję za tydzień w amatorskich zawodach strongmerskich. Już się zapisałem. Kurwa, serio? No bywa, uduszę. Szczegóły uzgodnimy wieczorem. Szczegóły uduszenia? No dobra. W ogóle dzisiaj przeglądamy Rodzicawka. Sekcja ciekawych SS. Z rozmów z rodzicami. KC mamo, nie chcę nowego rodzeństwa, please, nie róbcie więcej. Co? Było słychać. Przestań podsłuchiwać, spadaj, ale ja nie podsłuchuję. To aż tak głośne jest. Prawda o członkach grupy. Ty musisz być taki spierdolony, że cokolwiek wyślę na rodzicawkę wrzucasz? To ja na weselu, kiedy udało mi się przepić ojca. Stary powiedział, że prędzej się zesrasz, niż go przepijesz. Tutaj cyk zdjęcie z klopa. No i rozluźniał się oczywiście, idiota. Agresja z mama. Tutaj mamy Valoranta, widzę, mama narysowała buźkę wskurwioną. I tutaj cyk, strzałka na zielono. No co? Nóż, agresja. Odpowiednia zapłata za super ważną misję bojową. Wyłączenie piekarnika. Misja bojowa wykonana. Pięknie. Dziękuję. Chipsy i Lipton zakupiony. Ok. Który? 7. Stresujesz się? Nie. Który pisze, a nie który. Numer 9 teraz wchodzi. Jaki ty mądry kurwa jesteś, a z matmy 2. <laughs> No tatuś pocisnął, tatuś pocisnął. Nie martw się mamo, nic mi nie będzie, haha. O ciebie się nie boję, tylko o tego, co z tobą spotyka. Mamo! <laughs> O, chcesz takie? Co to kurwa jest? O, po prostu piękne, ok. Mam rybę w wannie, nie rób jej krzywdy. Okej. Pierwszy dzień w nowej szkole, tata. Ok, ale wszystko ok? No nikogo nie znam z mojej klasy. A są laski? Są. Fajne? Jeszcze jak. W kinie jesteśmy. Okej, a podasz mi numer do wujka Pawła? Minionki, fajnie, a podasz ten numer? Tatę memiarz. Dzieci kiedy proszą o coś rodziców? Dzieci kiedy rodzice je o coś proszą. Widzisz, synek? Nawet memy są o was. Myślisz, że możesz mnie zranić? Bro. Dosłownie mój ojciec mi to wysłał. Kocham, było dobrze, okej. Kiedy rodzice nie pozwalają ci jeść w łóżku, a ty znajdujesz plamy po jogurcie w ich sypialni. Co jest? Wytyfy. No, ten jogurt na pewno był słony. Proszę się dowiedzieć, gdzie sprzedają dobre ciasta. A tego to nie wiem. To popytaj. Kogo? Będę pytał pierwszych lepszych? A nie sądzę, by znajomi też wiedzieli. Jakich grubasów?
A czemu w ogóle to ma Minecraft czcionkę? Zastanawia mnie to. Wiem, fater cringe. Fater, jadymy na 50 centa? Chleb, szynka i jajka. Co? A bo mu pewnie chodziło, wiecie, bułka, ketchup, ogór, ser i dokłada śmiechu masz hamburger? What, a burger, what? Rozumiem, przepraszam. Dla mnie też, ale wesołego jajka to zabawny zwrot. Heh, kocie jajka. Czytaj, uwielbianie dominacji, zabijania. Przecież jajka to synonim życia. I ta religia promuje to jest symbol religii, każdej religii. Przyjąć najbardziej irracjonalne założenia i promować je. Tusza, kupią to. Ale kurwa nawijka, co nie? Mama mnie nieźle wyjaśniła. Ja wyjdę z psem. Ja i tak o 14 na obiad wracam. Kto pytał? Wow, wow, wow! Ale mama go pocisnęła! Robi wrażenie. Jakiś tutaj filmik chyba starego z mlekiem. Wracaj, tato, wracaj, a płatki? Sprawdźmy ten film.
Do zobaczenia za 20 lat.
Co? Tata spierdala z domu, ja pierdolę, co się dzieje? Ciszej! Kurwa, kurwa, ciszej! Przestań grać, kurwa, ja pierdolę, zaraz tam przyjdę! Idź spać! Zobaczcie, kurwa, tych dwóch kociaków tutaj, oh yeah. Jak się podgrzewa kluski? Ja będę za pół godziny. Za późno. No ale jak on kurwa zrobił z klusek jebany blok z Minecrafta? To jest kurwa niemożliwe, no. Może Marcel przyjść? I czy gdzieś wychodzę? Tak, a kiedy? A kto powiedział, że wychodzę? Napisałem dwa pytania i napisałaś odpowiedź na jedno, to myślałem, że to na dwa. Tak, czyli wychodzisz? Niech ktoś tej mamie pożyczy klej, bo ją odkleiło. Napisz, jak się miewasz. Jest pompa w chuj. Hamuj trochę ze słówkiem, proszę. Jak forma? 75 na klatę, 150 w martwym. Dzięki, mamo. Będzie magik, szkoda. Asiu, tak? Wow, imprezujesz? Nie, jestem z Marcinem. Moi goście się skarżą, że głośno. Możesz dla mnie puścić głośniej? Głośniej, kurwa! Hihi, jasne. Niech podskoczą na łóżkach! Robi się. Niech wypierdalają! Ej, a widzieliście takiego koksa? Macior podłoga taki koks! Macie go w opisie albo sami sobie wpiszcie. A to jest koniec tego odcinka. Dzięki za oglądanie. Kurwa nie.